Kolejna 4-metrowa przyczepa z serii Gamma Premium. Zapraszam do obejrzenia.
Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.
Zaczniemy tak jak zawsze, czyli poopowiadamy sobie o tym, co znajduje się w środku. Jak na razie nie ma tego za dużo, bo nie ma tutaj jeszcze sprzętów, ale to za moment się zmieni. No to co, zaczniemy od mebli. Tutaj mamy blat roboczy oraz jakieś półki, jakieś szafki. Obok tego blatu roboczego miejsce na przykład na maszynę do lodów, ewentualnie na jakąś nadstawkę, na kolejne sprzęty, ewentualnie na taki mały stoliczek do frytownicy. To wszystko już indywidualnie obgadamy z osobą, która zamierza kupić tę przyczepkę. Nade mną okap 1,5 metrowy z regulatorem płynności, lampa LEDowa, kolejne półki, kolejne szafki nad naszym blatem. No i co, taką półkę mamy jeszcze nad lodówką zamrażarką i ta póła zawiera w sobie instalację, a w zasadzie rozdzielnię z instalacją trójfazową i osobnym podlicznikiem. Po drugiej stronie kącik sanitarny, czyli dwa podgrzewacze wody, trzy zlewy. Tutaj również mamy bańki na zużytą wodę oraz na wodę czystą. Bo tego wymaga sanepid. Sanepid wymaga również tego, aby taka szafka BHP znajdowała się w kąciku sanitarnym. To oczywiście tutaj u nas się znajduje i to wszystko, co jest tutaj z mojej lewej strony, jest potrzebne, abyśmy legalnie mogli rozkręcić biznes w przyczepie. Po prostu przyjeżdża sanepid, odbiera nam kącik sanitarny i tak naprawdę możemy prowadzić biznes. Nie tak jak z lokalami, gdzie tych wymagań i pozwoleń jest troszkę więcej. Także myślę, że z prostoty polecałbym nabyć przyczepę, jeżeli chcemy robić taki biznesik i zdobywać klientów. No dobrze, co więcej, mamy tutaj również segregator. W tym segregatorze znajdują się oprócz dokumentacji technicznej tej przyczepki najróżniejsze certyfikaty, najróżniejsze protokoły dotyczące tej przyczepy. To oczywiście jest dawane razem przy zakupie przyczepy z przyczepą. Kolejna szafka, kolejne półeczki. W tym miejscu również taka mała, mała, mała przestrzeń. Myślę, że na kasę fiskalną może, szczególnie, że mamy tutaj półkę zamykaną na klucz. Na kluczyk również wrzutnia na utarg dzienny. Tutaj również taki schowek, taka skrytka mała. No i co? Miejsce na kolejny sprzęt, ewentualnie na rozwinięcie tutaj tego blatu roboczego. Przed nami okno trzymodułowe, zamykane na klucz. No i co? Myślę, że w środku już opowiedziałem wszystko, co mogłem. Za chwilę wstawimy tutaj sprzęty, pokażemy, jak ta przyczepa może wyglądać i następnie przejdziemy się na zewnątrz.
Nowim.
No to mamy już przy sobie sprzęty, czyli naleśnikarka, gofrownica oraz jeszcze jedna gofrownica, tym razem trochę inna i miejsce na kolejny sprzęt, ewentualnie na jakieś miski czy produkty. Możemy sobie wyobrazić, że w tym miejscu stoi maszyna do lodów, w tym miejscu konserwator do lodów, no i już mamy gotowy tak naprawdę biznes. No dobra, ja teraz te sprzęty stąd demontuję i za chwilę kolejna wersja, tym razem może coś bardziej tłustego.
Nowim.
No i co, wynieśliśmy już słodkie sprzęty i włożyliśmy tutaj coś innego, na przykład taką płytę grzewczą, na przykład na hamburgery. Tutaj również jakiś opiekacz.
Roller do parówek, a po drugiej stronie znajduje się mikrofalówka. No okej, no ale gdzie te wszystkie sprzęty możemy podłączyć? A podłączyć je możemy, jak Państwo zobaczą, tutaj z tyłu mamy takie przepusty kablowe, one są w różnych miejscach na naszych blatach. Po drugiej stronie tutaj, gdzie mikrofalówka, również on jest tam z tyłu ukryty. Jak widzimy, mamy tutaj jeszcze troszkę miejsca i tak jak mówiłem na początku filmu, tutaj możemy zrobić sobie taki mały blacik roboczy, na przykład na maszynę do frytek, a po tej stronie jest miejsce na witrynę sałatkową. No dobrze, myślę, że możemy jeszcze porozmawiać o finansowaniu. Nasza firma proponuje Państwu leasing oraz kredyt. Taka ciekawostka, ostatnio gdy przeprowadzaliśmy symulację dla naszego klienta leasingu, to mniej więcej taka przyczepka wyszła w kwocie 15 tysięcy złotych, no i później oczywiście raty. Ale co warto zaznaczyć, jest to oferta konkurencyjna dla różnych franczyz, gdzie również wpłacamy 15 tysięcy złotych, ale jesteśmy związani umową na kilka lat oraz musimy wszystkie produkty brać od danego dostawcy. U nas czegoś takiego nie ma, u nas jest jedynie wpłata w wysokości 15 tysięcy złotych, następnie raty w wysokości około 600 zł, ale tutaj oczywiście jest wiele zmiennych warunków i są Państwo wolni, są Państwo czyści od produktów, które gdzieś muszą Państwo konkretnie od jakiegoś producenta brać. U nas czegoś takiego nie ma, także myślę, że to jest korzystna oferta. No dobra, chodźmy teraz szybko na dwór i zobaczmy, jak ta przyczepa nam się tutaj prezentuje. Czyli to, co mówię już zawsze i z pamięci, dyszel odkręcany, dzięki czemu możemy sobie zrobić dookoła z przyczepy budkę, podpory ślimakowe, tutaj rączki do przepychania przyczepy nade mną jest klapa sprzedażowa. Po drugiej stronie no nic wielkiego tutaj nie możemy wymienić. I ostatnia strona, jedynie wyrzutnik powietrza, bo w środku, jak widzieliśmy, jest okap z filtrem. Myślę, że już wyczerpaliśmy temat na dzisiaj, także jeżeli są Państwo zainteresowani taką lub podobną lub zupełnie inną przyczepą, na przykład jakimiś furgonami, albo chociażby nowość, czyli STX, to znaczy przyczepa do przewozów skuterów śnieżnych, zapraszamy serdecznie do nas do Kotlina lub do kontaktu pod numerem z telefonu podanym poniżej. Dziękuję serdecznie, do widzenia.
Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.